Halo, słucham.
Czy ja do pani Marysi się dotelefonowałam?
Tak, słucham.
Oddziałowa po tej stronie, Kromka Piętka Krystyna, proszę pani, ja telefonuję w sprawie pani wizyty. Tutaj chodzi o te żylne sprawy, o sprawdzanie. To pani, tak?
Tak, to ja, tak.
Bo piątego widzę, że mam panią tutaj na wizycie.
Tak, tak. Miałam dzwonić w tym tygodniu.
Którą metodą pani będzie chciała być zbadana?
Ja nie wiem, jak to jest, bo
No to ja już pani powiem, już pani powiem. Mm, Pierwsza metoda jest...
nie, nie mogę zrozumieć, o co chodzi dokładnie.
Już mówię. Pierwsza metoda jest taka, proszę pani, że ściągamy tą krew, bierzemy do słoika i wysyłamy do województwa, żeby to zbadało, a to potrwa trzy dni, więc pani będzie bez y, krwi trzy dni, to muszę uprzedzić. A druga metoda, po prostu, proszę pani, przelejemy na jedną ze stron tą krew i w związku z tym pani będzie częstsza na prawą albo na lewą stronę, w związku z tym pani będzie kuleć.
No myślę, że chyba trzy dni czekać na krew, to musiała tam leżeć trzy dni wtedy, tak?
Chyba żebyśmy zastąpili, proszę pani, czymś innym tą krew, żeby pani się też jakoś poczuła lepiej. No ale to byśmy musieli, proszę pani, od kogoś pożyczyć.
Aha, i to by było takie ściąganie ze mnie, tak? Wtedy.
Tak, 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 tak.
A nie, no to tak, to pierwsze, tak jak pani mówiła, trudno.
Takie metody są. Czyli przelewamy, proszę pani, krew z lewej na prawą, tak?
Bo to, no chyba tak, nie? Bo wtedy co, w czwartek bym była, w czwartek bym była i kiedy by to było robione?
No, wie pani, no to pani decyzja, to pani decyzja. Tak.
W piątek?
W piątek już z samego rana.
Mhm, i wtedy na przykład wyjście, jakbym chciała to przelewanie, to kiedy bym wyszła?
W poniedziałek, w poniedziałek by pani wyszła, proszę pani.
Aha.
Musielibyśmy zobaczyć, czy się krew przelała z lewej na prawą albo z prawej na lewą. Jeśli będzie wszystko ok, to wypuszczamy.
Aha, to tak inaczej jest, no.
No, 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 niestety.
Dobra. No trudno, no to niech tak chyba będzie, bo, no bo jak?
To co robimy? Przelewamy z prawej na lewą, tak?
No chyba tak, nie?
Dobrze, dobrze. Zabieg przeprowadzi Patrycja.
Babciu, zostałaś wkręcona w Radiu eska.
Pati, ja cię zamorduję normalnie.
<laughs>
Uduszę cię.